Zapraszamy na Infrafakty, czyli przegląd wydarzeń anomalnych i niezwykłych.
Witam w Infrafaktach, przeglądzie wydarzeń anomalnych i niezwykłych serwisu Infra. Mówi Michał Kuśnierz, razem z nami Piotr Cielebiaś. Witaj, Piotrze.
Witam.
No dzisiaj naszą tematykę zdominuje znowuż UFO i to przede wszystkim z Ameryki Południowej. Z tego tygodnia no kilka doniesień dosyć interesujących i też no takich też demaskujących pewne obserwacje czy też dokumentacje na przykład fotograficzne. Ale
No tak, bo przyzwyczailiśmy się do tego, że to, co napływa do nas z Ameryki Południowej, to są zwykle takie doniesienia kilkuzdaniowe, pozbawione rozwiązania, natomiast tym razem będzie troszkę inaczej. Nasi koledzy, w tym profesor Anna Luisa Cid, pokusili się o to, żeby rozwiązać kilka z tych przypadków. Natomiast jeszcze może na samym początku powiedzmy dosłownie dwa zdania o słynnym piktogramie, który pojawił się ostatnio w Wielkiej Brytanii i miał zawierać bardzo ciekawy wzór matematyczny.
no właśnie, żeśmy zamieścili artykuł na ten temat. Otóż no, badacze, osoby, które się interesują właśnie piktogramami, rozszyfrowali wzór, który się ukazał 9 czerwca w Wiltshire jako takie właśnie odwzorowanie słynnego sformułowania Eulera, które uważane jest za jeden z najpiękniejszych i najbardziej takich doskonałych wzorów matematycznych.
No tak, ci, co się znają na matematyce, ja się niestety nie znam, zauważyli, że po odkodowaniu tego piktogramu pojawia się rzeczywiście wspomniany wzór, natomiast jest jakiś taki niezbyt dokładny. To znaczy pewien jego element został albo celowo po prostu zmieniony, albo też był to błąd ze strony clockmakerów i okazało się, że w piktogramie po prostu we wzorze tkwi błąd lub też wskazówka mówiąca, że zrobili to ludzie.
Mhm.
Być może jest to swego rodzaju eksperyment również społeczny, mający na celu sprawdzić to, jak daleko posuną się ci, którzy będą chcieli uwiarygodnić, prawda, jakieś pozaziemskie źródła tego piktogramu. Ale przejdźmy może do tych doniesień z Ameryki Południowej, bo one są naprawdę ciekawe.
Tak, no jeśli chodzi o piktogram, to zachęcam do odwiedzenia naszej strony. Tam jest artykuł na ten temat. A już wracając do tych najnowszych doniesień o UFO z Ameryki Południowej, było ich kilka, jeśli nie kilkanaście, ale tutaj, tak jak mówiłeś, Nasi koledzy z krajów Ameryki Południowej szczególnie sobie, że tak powiem, wzięli pod lupę na przykład przypadek z Tabasco z Meksyku, gdzie no, pojawiła się fotografia, która ukazała niezidentyfikowany obiekt latający w pełnej krasie. I od razu pojawiły się wątpliwości.
No tak, to zdjęcie przypomina nam taki typowy majerowski dysk. Jeżeli ktoś może wie, kto to jest Majer, to pamięta, że ten pan fotografuje, prawda, obiekty z kosmosu w skali, prawda, masowej, hurtowej i ten dysk wygląda podobnie.
Tak, tak.
Natomiast co się okazało? To jest znaczy to prawdopodobnie, to jest mistyfikacja.
Mhm.
Zdjęcie prawdopodobnie jest jakąś latarnią czy czymś w tym stylu. I ukazuje nam to, że no nie wszystkie te relacje z Ameryki Południowej, które do nas docierają, są rzeczywiście przyjmowane tak bezkrytycznie, bo Meksyk do niedawna uważano, Meksyk, Portoryko, prawda, Argentynę uważano za takie światowe stolice obserwacji UFO. No i tak jest do dzisiaj. Część tego dociera do nas tutaj, do Europy, natomiast wyjaśnienia pojawiają się rzadko. W tym przypadku się pojawiło.
Tak, no ale... Mhm.
No, natomiast każdy, kto zobaczy to zdjęcie, to myślę, że nie musi być ekspertem, prawda, od fotografii, żeby zobaczyć, że domniemane UFO jest tak naprawdę latarnią, czy
Jakoś częścią mechaniczną w każdym razie, nie wiem, czy silnika, czy czegoś.
być może.
Zresztą i w Polsce mieliśmy przypadki też takich zdjęć.
Tak, ale nie będziemy wymieniać nazwisk i pominiemy to milczeniem.
Tak, tak. Ale to wiesz, to chyba też wynika z tego właśnie, od kogo napływają takie doniesienia. Ja mówię tutaj o Ameryce Południowej, bo wiem, tam też są no, osoby zajmujące się UFO, zjawiskiem UFO w sposób, że tak powiem, rzetelny i też takie, które robią to bardziej medialnie, znaczy każde doniesienie jest swego rodzaju sensacją.
Znaczy, ja bym to widział troszkę inaczej. Tutaj niektórzy prezentują nam te raporty w bardzo skróconej formie i po prostu te wyjaśnienia są niekiedy bardzo mocno wplątane w cały opis zdarzenia i my to niestety tak odbieramy. Natomiast rzeczywiście są takie przypadki, że ktoś tam sobie trzepie na tym taki czy inny, prawda, taką czy inną pianę. Na przykład tutaj słynny brazylijski UFO magazyn, który rzeczywiście jest już dnem, jeżeli chodzi o pewne sprawy.
Mhm.
Natomiast druga historia, która się wydarzyła, pochodzi z Peru?
Tak, chodzi też o kolejną właśnie taką analizę pewnych, tym razem chodzi o film, który został nakręcony w Peru, w miejscowości Puno. Niedawno, znaczy to były dwa filmy w zasadzie, bo jeden pochodził z 29 maja, drugi bodajże z 5 lub 6 czerwca. No, autor tego filmu był zafascynowany tym, co widział, a mianowicie widział dziwne światło unoszące się nad takim pewnym charakterystycznym wzgórzem właśnie w tym mieście. No i umieścił film na serwisie YouTube, który później bardzo szybko przedostał się zarówno do peruwiańskiej prasy, jak i w ogóle do wszelkich portali zajmujących się zjawiskami niezwykłymi, gdzie zostało oczywiście to światło określone jako UFO. Tymczasem, no właśnie, jedna z takich osób zajmująca się bardziej dogłębną analizą tego typu materiałów bardzo szybko doszła do tego, że po prostu ten pan sfilmował planetę Wenus.
No tak, na filmach, na zdjęciach widać taki obiekt, no można powiedzieć w kształcie rombu niekiedy. Jest to dość powszechne zdjęcie, dość powszechna forma, prawda, UFO. Okazuje się jednak, że przy zastosowaniu dużego zoomu filmowanie takiego słabego źródła światła może nam dać po prostu podobny efekt. I co zauważyła wspomniana już profesor Sid? Wspomniana profesor Sid, chociaż nie wiem, czy ona jest profesorem rzeczywiście, ale tak się tytułuje, zauważyła, że tak naprawdę ów pan sfilmował planetę Wenus. Prawdopodobnie, najprawdopodobniej, bo jak stwierdziłeś, obserwacja była dokonana dwukrotnie. I zwykle jest tak, że te obserwacje, które są dokonywane kilkukrotnie, one mają najczęściej jakieś racjonalne wytłumaczenie. No i w ten sposób wyjaśniły się nam dwa przypadki z Ameryki Południowej. Natomiast jest jeszcze trzeci z Argentyny, równie ciekawy. Tam jedną z charakterystycznych, prawda, odsłon tego zjawiska UFO, oprócz okaleczeń zwierząt, bowiem właśnie w Argentynie dochodzi do najczęstszych przypadków tego typu, jest tajemnicze opróżnianie zbiorników z wodą, uwaga, przez latające spodki. Dzieje się to zwykle tak, jakiś rancher idzie sprawdzić, ile zostało mu wody do pojenia krów, zachodzi, patrzy, a tam wody nie ma. Zwykle towarzyszy temu jakaś obserwacja UFO, prawda, potem powstaje sensacja i tak dalej. No i potem wiadomość dociera do nas. My widzimy, o, znowu UFO wypiło wodę. I tak było również w tym przypadku w prowincji Entre Rios, gdzie jeden z rancherów wraz ze swym synem miał obserwować, prawda, dziwny obiekt, który spowodował wyparowanie tej wody. Co ciekawe, tych przypadków rzeczywiście było kilka, bo przypominam sobie parę z lat poprzednich, również z Australii, jeśli dobrze pamiętam. Na przykład tu ci dwaj panowie stwierdzili, że w odległości 300 metrów od siebie zauważyli dziwny obiekt w kształcie spodka. Gdzieś obok niego znajdowała się ta cysterna zawierająca 125 tysięcy litrów wody. Obiekt był dość spory, tam migotał różnego rodzaju światłami. Ten pan chciał go oczywiście zestrzelić, jak to rancher. Nie udało się, obiekt troszkę tutaj powisiał, powisiał, pobrzęczał i odleciał.
W zasadzie ciekawa sprawa, tym bardziej, że to nie pierwsze tego typu doniesienie. A jeszcze tutaj na chwilę może byśmy się przenieśli do Europy, aby już tak nie pozostawać ciągle w Ameryce Południowej, bo mieliśmy doniesienie z Włoch, z Rzymu.
a w zasadzie z Watykanu, gdzie żołnierze, no, oddelegowani do ochrony rezydencji amerykańskiego ambasadora, dostrzegli dziwne właśnie zjawisko świetlne nad Bazyliką Świętego Piotra w Watykanie i sfilmowali. To bardzo szybko się przedostało znaczy ten film do włoskiej prasy i oczywiście zrobiło się zamieszanie, szum wokół tego. A tym bardziej, że ci żołnierze pochodzili z jednostki ochrony przeciwlotniczej i tutaj właśnie włoska prasa podkreślała to, że to są ludzie, którzy jednak znają się na tym, co widzą na niebie.
No tak, zwykle jest właśnie tak, że ludzie się znają, ale tak naprawdę popełniają błędy. Według mnie to, co się tam pojawiło, to były te słynne chińskie lampiony. Zresztą w tym tygodniu dokonaliśmy aktualizacji naszego spisu obserwacji UFO z terenu Polski, z którego wynika jasno, że dokładnie nie pamiętam, ale przynajmniej w 90% ostatnich obserwacji z całego kraju przyczyną były właśnie te chińskie lampiony.
Mhm.
I tak było na przykład w przypadku Częstochowy, gdzie w tamtym tygodniu obserwowano przelot, prawda, całej flotylli tego typu obiektów. Okazało się jednak, że są to owe lampiony, które wystartowały, prawda, które ktoś wypuścił w czasie jakiejś imprezy. I niestety nadal wiele osób o tym donosi. Niektóre twierdzą nawet, że te lampiony wykonują w powietrzu jakieś ewolucje, natomiast łatwo poznać, że są to lampiony. One po prostu zwykle płyną w jednym kierunku. Często może być tak, że zmieniają tam pozycję w czasie lotu, wszystko zależy od wiatru. Wszystko zależy od tego, ile im zostało paliwa w sensie tej płonącej kostki i od wielu innych czynników. Natomiast te lampiony zwykle oprócz tego, że suną sobie w jednym kierunku, również znikają w tajemniczy sposób, po prostu się wypalają wtedy.
Mhm. Tak, faktycznie, jest tak jak mówisz, tym, że właśnie często osoby, które są świadkami tego typu obserwacji, no rzeczywiście są w niezłym szoku, dlatego że widzą niezwykłe zjawisko. To też zależy często od tego, znaczy jakby od pozycji osoby, która obserwuje to, bo właśnie tak jak w przypadku Częstochowy mieliśmy tutaj kilka relacji, które jednocześnie do nas napłynęły. I jedna osoba mówiła o tym, że obiekty były nieruchome, inna mówiła, że się poruszają bardzo niezwykle szybko. Później jak żeśmy to złożyli w całość, to się okazało, że po prostu zależało też od punktu widzenia obserwatora. Po prostu jeśli ktoś patrzył pod jakimś odpowiednim kątem, to te poruszające się, płynące w powietrzu lampiony mogły wydawać się nieruchome, a później nagle po zmianie kierunku wiatru mogło się wydawać, że niezwykle szybko przyspieszają. Te osoby, które nam donoszą o takich obserwacjach i później się dowiadują o tym, że w zasadzie to jest pewne, że to były lampiony, no są bardzo zdziwione tym, że tak powiem uległy pewnej takiej iluzji wzrokowej.
Dokładnie. Zdarza się też tak latem, że ludzie po prostu częściej spoglądają w niebo i zaczynają dostrzegać rzeczy z ich perspektywy dziwne, o których wcześniej nie dostrzegały. Tak jest również z lampionami, chociaż je akurat dość łatwo zauważyć. Natomiast myślę, że to jest jeszcze kwestia dość długiego czasu, zanim ludzie przestaną uznawać je za coś dziwnego. I tak jak mówię, większość tych raportów, która napłynęła do nas, to były właśnie lampiony. Oczywiście zdarzają się tacy, którzy twierdzą, że wśród tych obserwacji lampionów jest pewna kategoria, której się wytłumaczyć nie da. Natomiast nie jest to według mnie prawda. Nie twórzmy jakichś sztucznych podziałów lampionów na te bardziej ufowate i te mniej ufowate, tylko po prostu podejdźmy do tej sprawy tak, jak jest. Zdajmy sobie sprawę, że
Tak, ale z drugiej strony też było kilka relacji ciekawszych od tych lampionów, i które umieściliśmy również w tym naszym zestawieniu. Także zachęcam Państwa do zajrzenia i zapoznania się z tym. Część relacji przedstawiamy bardziej szczegółowo na naszym forum i w ogóle wszystkie te przypadki, o których dzisiaj mówiliśmy, włącznie z fotografiami i filmami, są umieszczone na naszym forum Infra.
dokładnie tak.
Także dziękuję Ci, Piotrze, bardzo. Zapraszam za tydzień. Mam nadzieję, że nie będziemy już mówić tylko o UFO, a może poruszymy jakieś inne tematy.
No ja również mam taką nadzieję. Zapraszam wszystkich jeszcze raz na forum, na naszą stronę. Pojawiły się nowe artykuły.
To dziękuję i do usłyszenia za tydzień.
Podczas audycji wykorzystano utwór CJ Rogersa pod tytułem Back to You na licencji Creative Commons, realizacja Grupa Infra dla Radia Wolne Media.